Ich służba w naszym regionie już mniej opiera się na ochronie granic i kontrolach granicznych, choć nadal funkcjonariusze mają pełne ręce pracy. Największym wyzwaniem jest dynamicznie rozwijająca się sytuacja migracyjna.
Nasza służba wewnątrz kraju wygląda inaczej niż naszych kolegów na granicy zewnętrznej. Nie dokonujemy tutaj kontroli granicznej, nie mamy od 2007 roku tutaj granic. Także w większości nasze działania sprowadzają się do kontroli legalności pobytu, do kontroli legalności zatrudnienia.
Wśród tych zadań coraz częściej pojawiają się przypadki deportacji związanej z nielegalną migracją oraz jej konsekwencjami.
W całym zeszłym roku funkcjonariusze Śląskiego Oddziału Straży Granicznej deportowali około 80 cudzoziemców, natomiast w tym roku, od początku roku do połowy maja jest to już powyżej 80 cudzoziemców, wśród których jest zdecydowanie większość obywateli Ukrainy, zaraz za nimi są to obywatele Gruzji.
Tylko w tym tygodniu opolscy strażnicy graniczni eskortowali do niemieckiej granicy Syryjczyka, który wyszedł z więzienia w Strzelcach Opolskich po wyroku za przewożenie nielegalnych imigrantów. Kilka dni temu straż poinformowała także o dwóch Gruzinach, którzy otrzymali decyzje zobowiązujące ich do powrotu wraz z 10-letnim zakazem wjazdu na terytorium państw Schengen. Takich przypadków przybywa, dlatego Śląski Oddział Straży Granicznej liczy na nowych funkcjonariuszy.
Straż Graniczna prowadzi nabór cały rok. Śląski Oddział Straży Granicznej w Raciborzu w tym roku planuje przyjąć 160 kandydatów i ten nabór jest prowadzony przez cały rok we wszystkich placówkach podległych Śląskiemu Oddziałowi, łącznie ze Śląskim Oddziałem, który ma siedzibę w Raciborzu.
Obecnie na terenie województwa opolskiego i śląskiego służy 800 strażników. W najbliższych latach ma ich być prawie dwa razy więcej. Fabian Miszkiel, Kurier Opolski.